Dzisiaj jest 1 maja 2020 roku. Za chwilę przystąpię do trzeciego biegu poświęconego pamięci Ani. Ania należała do naszego klubu biegacza Hermes Gryfino. Wiele razy brała udział w różnych imprezach biegowych oraz w maratonach. Wiele razy też wygrywała i stawała na pudle. Jednak ten jeden, jedyny raz przegrała. Ten bieg najważniejszy, bo z nowotworem o własne życie. Biegnę indywidualnie i w maseczce higienicznej, dlatego że obowiązuje ścisła kwarantanna i zakaz gromadzenia się z powodu pandemii koronawirusa, która opanowała cały świat. O, kaczuszki, jakie śliczne. No, nie bójcie się, nic wam nie zrobię, nic, ojej, nic się nie dzieje. Nie chciałem was nastraszyć. No, biegłem do połówki i teraz zawracam. Tętno 117, ale za to rewelacyjny czas. 12 minut 19 sekund na kilometr. Mam się czym pochwalić, tak? No niech wam będzie. Pochwalę się. Proszę, to jestem ja. Na trzecim kilometrze. Nie wiem, jak mi widać, ale myślę, że dam radę z powrotem.
Siedzi w niebie siwy anioł, ostry ma scyzoryk i tak sobie w ciszy struga, struga łódki z kory i sam nie pamięta, ile to już lat. Wystrugane z kory łódki puszcza anioł w świat. W łódce miejsca nie za wiele ot dla jednej duszy, co ją z ziemi do anioła łódka przewieźć musi. Lecz gdy miłość wielka, trudno rozstać się, W jednej łódce hen do nieba płyną dusze dwie. Lecz gdy miłość wielka, trudno rozstać się. W jednej łódce hen do nieba płyną dusze dwie. I nam może też już anioł takie łódki struga, gdy je puści, niech ich droga do nas będzie długa. I niech błądzą w chmurach, cieszy każdy dzień, nim z błękitu spłynie ku nam małej łódki cień. I niech błądzą w chmurach, cieszy każdy dzień, nim z błękitu spłynie ku nam małej łódki cień.
To Ania wspominała często pana, bo jak ona leżała w łóżku, ja tam ją pielęgnowałam, ona często ze mną na różne tematy rozmawiała. Ona mówiła, mamusia, mam takiego kolegę, on te pestki, ja zacznę te pestki też jeść. Na swój rozum robiła dla siebie wszystko, co to uważała, że to jest mądre i że to jej pomoże. To jej niestety nie pomogło. Później się nam śniła, proszę pana, się śniła córce mojej, tej młodszej, że tam jest niby szczęśliwa, bo wiedziała do niej tak, a Sandra, jak tam szłam, to jakby miała skrzydła anioła. A tam, gdzie jestem, to jest tak jasno, pięknie, jest tyle pięknych kwiatów i tak jakby była tam szczęśliwa. Ale ja byłam przed niej, wie pan, jak ona na następny dzień już umarła, to ja byłam u niej, tam jeszcze przyszli do niej z urzędu celnego, się z nią żegnać, to już miałam w oczach to, że już to koniec dla niej przychodzi, ale jeszcze nie myślałam, że ona już rano umrze. Jeszcze ją tam paznokcie jej poobcinałam, bo chciała, żeby jej paznokcie poobcinać. Jeszcze tam ją dobrze, dobrymi balsamami, żeby ciało miała takie nawilżone. Ona nic nie mówiła, ale już widziałam, że zaczęła bełkotać, wie pan, już tak chciała do Mariusza zadzwonić, już nie pamiętała numeru telefonu, nie mogła go już wybić, tak jak gdyby traciła swoją orientację już, tak? Bo oni już ze szpitala ją wzięli do tego hospicjum, proszę pana, bo ona miała tutaj w główną tętnicę wbitą igłę i oni mówili, że oni już tych leków by jej nie mogli podać w domu, więc do domu. Ona później chciała jeszcze do domu, ale lekarz mówi, że ona już jest za słaba, że ona może w drodze transportu umrzeć, nie?
Ale to dopiero ona była w takim stanie agonalnym dzień przed śmiercią, kiedy ona już traciła świadomość. Ale tylko, wie pan, ja chciałam wyjść tam z sali, to ona już tak oczami za mną wodziła. Miała zwidy już, bo widziała ciągle w wejściu dzieci swojej, Mariusza. Mamusiu, oni tam są, oni tam są. Ja mówię, Aniu kochana, nie ma Mariusza. Mamuś, tam stoją, tam są, zawsze mówiła. A rano ja już, wie pan, jej zupy gotowałam, przecierane mikserem, żeby mogła strawić. I już tu byłam naszykowana, żeby do niej iść, a Mariusz dzwoni, że już nie ma po co iść, bo Ania już odeszła. No nieraz się Ania na mnie burzyła, jak ja tak byłam przeciwna wielu rzeczom, to Ania nieraz była na mnie obrażona, że mamo, ty tam myślisz swoim, ja muszę iść tym torem, którym każą, bo nie mam innego wyjścia. Już biedna 3 lata w ziemi leży. Później się z tym pogodziła biedna, bo mówię, mamo, już dla mnie nie ma wyjścia, nie ma już leczenia, ja już muszę się z tym pogodzić, że dla mnie już nie ma życia na ziemi. No i tak wie pan, spokojnie umierała, bo nie histeryzowała, nie robiła jakichś scen takich, pogodziła się z tym swoim wyrokiem i odeszła. A my wszyscy tu zostaliśmy i najbardziej to boli serce matki chyba, bo wszyscy inni to jakoś tam, wie pan, sobie później coś tam układają, są jeszcze młodzi. Ja tu codziennie do niej przylatuję, nieraz 2, 3 razy dziennie i tu z nią rozmawiam, nieraz siadam na pomniku i do niej mówię o wszystkim, co się dzieje w życiu, co u niej w rodzinie, co tu, co tam. Ale już niestety życia jej nie przywrócę. No, przeszła swój krzyż na ziemi ciężki. Ta choroba to jej była ciężka, ona się nie użalała, biedna, nigdy nic nie mówiła, cierpiała, ale było widać po niej, że ona przechodzi straszne katusze i to było straszne dla niej. Z takiej fajnej kobiety robił się wrak powoli. Ja na to wszystko musiałam patrzeć, bo się nią opiekowałam. Patrzyłam na to wszystko i też zawał miałam przez to. W styczniu, ona już w maju umarła, jeszcze musiałam przeżyć jej śmierć. I wszystko, proszę pana, zostaje w sercu matki. No, smutne to.
Siedzi w niebie siwy anioł, ostry ma scyzoryk i tak sobie w ciszy struga, struga łódki z kory. I sam nie pamięta, ile to już lat, wystrugane z kory łódki puszcza anioł w świat. W łódce miejsca nie za wiele od dla jednej duszy, co ją z ziemi do anioła łódka przewieźć musi. Lecz gdy miłość wielka, trudno rozstać się. W jednej łódce hen do nieba płyną dusze dwie. I nam może też już anioł takie łódki struga, gdy je puści, niech ich droga do nas będzie długa. I niech błądzą w chmurach, cieszy każdy dzień, nim z błękitu spłynie ku nam małej łódki cień. I niech błądzą w chmurach, cieszy każdy dzień, nim z błękitu spłynie ku nam małej łódki cień.